Witajcie, moi drodzy. Mamy słoneczny, acz mroźny poniedziałek, szesnastego lutego roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jest ze mną czarna kawa, filiżanka wróżyczki. I od razu przechodzę do pytania do pana premiera Donalda Tuska. Panie premierze rządu Rzeczpospolitej Polskiej Donaldzie Tusku, jest pan Niemcem urodzonym i wychowanym w Polsce, przynajmniej tak się pan czuje. I czy pan i pana pobratymcy z Republiki Federalnej Niemiec mają nas za totalnych już debili i idiotów, proponując nam tą niby pożyczkę safe na bardzo przedziwnych zasadach? Ja tak sobie myślałem, że no, no, gdybyśmy byli przymuszeni, że Ruscy by już tam pokonali Ukrainę i stali na naszej granicy, no to może, może, może trzeba byłoby by było tam brać wszystkie pożyczki na każdych zasadach i zbroić się na już, na już. A ta pożyczka tego nie gwarantuje. No. Pożyczka na oprocentowaniu bodajże co najmniej dwa razy tyle jak, jak obligacje Republiki Federalnej Niemiec na czterdzieści lat i z zasadą tak zwanej warunkowości, a warunkowość ma polegać na tym, że rząd w kraju, który się zadłuża, ma być akceptowalny przez rządzącą w Unii Europejskiej koalicję Europejska Partia Ludowa i komuchy, no tam jakaś lewica. I Węgry, którym nie wiem, po co ta pożyczka jest potrzebna. No chyba, chyba Orban na próbę tam się zgłosił. Już z założenia ma, mają powiedziane, że nie dostaną, bo się rząd nie podoba, dostaną, jak w wyborach wiosennych rząd się zmieni. Teraz jest pytanie, po co, po co nam tak droga pożyczka, ale na to pytanie udzielił odpowiedzi ambasador Niemiec, który nadzorował, pilnował poprawnego, wiadomo jakiego głosowania w Sejmie, żeby czasem nikt z uśmiechniętej koalicji się nie pomylił i nie zagłosował przeciw. Powiedział, że Niemcy, bo Niemcy, które mają większość w Parlamencie Europejskim, Europejski Bank Centralny mieści się we Frankfurcie nad Menem, jakby ktoś nie, nie pamiętał, nie wiedział, gdzie się mieści. dziewięćdziesiąt procent pracowników tego banku to Niemcy. Nie biorą, nie biorą nawet eurocenta z tej pożyczki i wyjaśnił to ambasador Niemiec, że Niemcy mają ranking wiarygodności kredytowej jako państwo trzy razy A, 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 a my już dawno nie. Znaczy niedawno, bo dzięki rządom pana właśnie Herr Tuska.
Ja tak powiem, panie, panie premierze Donaldzie Tusku, panie nieudolny ministrze Andrzeju Domański, cała wy reszto uśmiechnięta i zagarniająca nasze pieniądze, łupiąca Polskę bez żadnych zahamowań. Powiem wam tak, jak wróci, wróci rząd, na przykład wróciłby rząd PiSu i by premierem był pan Mateusz Morawiecki, wraca ranking na trzy razy A, no może nie od razu. I tak samo podejrzewam, że jakby pisiory nie mogły samodzielnie stworzyć koalicji i stworzyły na przykład z Konfederacją i premierem byłby na przykład pan Krzysztof Bosak, a wicepremierem Mateusz Morawiecki, to też nam ten ranking wróci. I pytanie jest, po co, po co nam takie pożyczki, których nie wiadomo, czy dostaniemy, na zasadach gorszych niż w systemie bankowym, niż wypuszczanie własnych obligacji, ale odpowiedź przyszła sama. Ktoś, ktoś tam już nie wyrobił nerwowo, chyba nawet czy w Ministerstwie Obrony, czy w Ministerstwie Finansów i ujawnił, że głównym beneficjentem na przykład największą pulę z tych domniemanych czterdziestu czterech miliardów euro, które możemy dostać, jeśli spełnimy wszystkie wymagania Unii Europejskiej, patrz Komisji Europejskiej, to dwa i trzy dziesiąte, czyli dwa miliardy sześćset euro milionów ma dostać pan Paweł Poncyljusz, który na tą okazję już założył spółkę Polska Amunicja. Facet, facet ma pięćdziesiąt sześć lat, skończył historię na Uniwersytecie Warszawskim, nigdy nie prowadził samodzielnie nawet przez miesiąc własnego biznesu. Kiedyś, kiedyś był w PiSie, ale oko Saurona, oko prezesa na nim spoczęło, jak zaczął hachmęcić przy pieniądzach podczas kampanii wyborczych i poszedł precz, uratował go tam na chwilę pan prezydent Lech Kaczyński po wiadomych wydarzeniach w Smoleńsku. Najpierw tam z panią Kluzik-Rostkowską i Pawłem Kowalem, no, to następni co na nich oko Saurona, oko prezesa spoczęło. I, i ten, i najpierw stworzyli tam no, jakaś tam, że Polska jest, jest, jest jedna, potem Polska razem, a potem okazało się, że to wszystko pic na wodę, fotomontaż i poszli do Platformy. I dwa lata temu Platformersi, e, oczywiście tam się nigdzie się nie dostał tam pan Poncyljusz, więc ale żeby mu zadośćuczynić to, że, że jest po ich jasnej, tęczowej stronie mocy, no to tam gadali do zarządu jakiejś, jakiejś właśnie firmy zbrojeniowej, która ma tam udział Skarbu Państwa i z tego, i z tego udziału z nadzoru właśnie do, do zarządu i tam chłopak sobie funkcjonuje. No to taka jego wiedza O produkcji zbrojeniowej. I powiem tak, jak ja bym dostał dwa miliardy sześćset milionów euro, to też bym jakąś produkcję, to bo na to ma, do, ma dostać na produkcję amunicji. No, najbardziej, najbardziej nam potrzebna, bo tam czołgów już zamawialiśmy, HIMARSów, samolotów. Najbardziej nam są potrzebni ludzie, których brakuje w tej armii i ten radosny rząd znów o dziewiętnaście tysięcy w tym roku zmniejsza liczebność armii, tak, obiecywał, że będzie zwiększał, zmniejsza. Ale z takich potrzeb zaopatrzeniowych to drony, drony. No i tu pan Kosiniak-Kamysz, zwany Tygryskiem, cieszy się jak dziecko, że zamówił gdzieś tam dwieście dronów. Panie ministrze, wicepremierze Tygrysku, codziennie na Ukrainie latają tysiące dronów, setki są strącane. Ukraina produkuje w skali roku przeszło milion dronów. Ukraina produkuje w skali roku przeszło milion dronów. Około, czyli to są dwa i pół tysiąca dronów dziennie produkują Ukraińcy. I to nie pozwala im zdobyć przewagi w walce dronowej. A pan się cieszy, panie Tygrysku, że dwieście dronów, mamy tam sto czy dwieście, będziemy mieli drugie dwieście. Pierwszego dnia to wszystko nam zagłuszą, postrącają. No i okazało się, że amunicja tradycyjna, yy, zunifikowana sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. No, z, z, z tego kalibru strzelają wszyscy na świecie. Uniwersalna broń do, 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 do mordowania się w dwudziestym pierwszym wieku. No. Tu okazało się, że, że przy takiej intensywności ostrzału, jak jest na Ukrainie, że tam tysiące pocisków dziennie są wystrzeliwane, to mamy amunicję na dwa dni strzelania. O, i jako ciekawostkę, że, że, że potrzebne są te pieniądze, powiem to, że w zeszłym tygodniu Putin, na, wykorzystując tam możliwości sztucznej inteligencji, no, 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 nowoczesne tam symulacje, przeprowadził symulację, że rzuca wyzwanie NATO teraz, w danym momencie, nie, nie, jeszcze nie, mając niedokończoną Ukrainę. I wyszło z tej symulacji, że po, po trzech dniach już Rosja ma przewagę strategiczną w powietrzu i przewagę strategiczną tam na lądzie. Po trzech tygodniach zajmuje państwa bałtyckie i Polskę, czy, czyli yy, osiąga to swoje założone minimum, a po trzech miesiącach NATO w całej Europie jest rozłożone. To jest oczywiście przy założeniu, że Amerykanie nie doślą szybko nic więcej poza to, co mają teraz w Europie. Tak, tak, także sytuacja nie, nie jest śmieszna, nie jest zabawna, jak to niektórzy eksperci, tam już nie będę wymieniał, bo jednego nawet lubię, ale na wojskowości się nie zna wcale i mówią, o, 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 wojny nie będzie, tam co tam. Straszą nas, żebyśmy się nie rozwijali. No, no nie będzie. No a jak będzie, to co? Będzie jak w trzydziestym dziewiątym roku. I powiem tak, że obligacje byłyby o wiele lepsze, że na naszych warunkach kupujemy to, co chcemy, tam, gdzie chcemy i najlepiej to, żeby na już przyjechało, no już, jak najszybciej, a nie tam, że kiedyś tam za lat pięć, dziesięć, albo wcale.
A po, a opowiem wam jeszcze, jak to było przed wojną i dlaczego ta wojna tak się szybko. Bo Hitler i Niemcy, nazistowskie, faszystowskie, Trzecia Rzesza, państwo niemieckie, nie tam żadni naziści. No jak mnie wkurza, jak ja oglądam amerykańskie, angielskie programy i tam naziści opanowali Niemcy, naziści potem szli na świat. Jacy naziści? Niemcy, Niemcy. No. Tuż przed wojną to, to, to N S D A P miało poparcie rzędu siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent społeczeństwa. I co, o czym rozmawiamy? Jacy, jacy tam naziści? Niemcy, którzy byli, są i będą tacy sami. No. Nie ma się co łudzić, że tam... No i tylko, i tylko argument, tak samo zresztą do ruskich, tylko argument Polska tylko wtedy się liczyła w historii, kiedy była silna, kiedy, kiedy zagrażała Niemcom, ruskim i tak dalej. A kiedy widzieli, że jesteśmy już słabi na tyle, żeby nas tam skłócać między sobą, konfrontować, a na końcu rozbierać, to, to już było po nas. I tak było, i tak było też w przypadku drugiej wojny światowej, bo naprawdę my tam weszliśmy ja po, po śmierci, bo Piłsudski był dobrym chłopakiem, był i tak dalej, ale niestety wszystkie decyzje tam musiały przechodzić przez niego, to, to proces decyzyjny, biurokratyczny był bardzo, bardzo był spowolniony przez to. Po jego śmierci był głupkowaty rząd i tak dalej, ty, ty, ty sanacyjny, no to tam też pod wieloma względami nieudolny, ale w wielu obszarach decyzje zapadały o wiele szybciej. I na przykład w sprawach zbrojenia był istniał tak zwany Fundusz Obrony Narodowej, który podlegał bezpośrednio pod Ministerstwo Obrony Narodowej. I tam naród i tak dalej, wszyscy, wszyscy z całego świata, Polacy mogli, mogli tam ofiarować pieniądze, biżuterię, jakieś tam srebra, co, cokolwiek, co, co miało wartość. Później oni to zostawiali do Lombardu i szło to na, na, na zbrojenia. My naprawdę się zbroiliśmy w bardzo szybkim tempie, tylko że to też, tak jak teraz na Ukrainie była korupcja, to w przedwojennej Polsce też była korupcja. Na przykład dużo było umów korupcyjnych z państwem włoskim, tam i na samochody, ale też na samoloty, tam wodno samoloty, tam dla, dla marynarki wojennej. I Hitler powiedział Mussoliniemu, ty takim produkuj powoli, żeby, żeby, żebyś czasem nie zdążył im tam wysłać. No i wysłali nam jeden, bez, bez bomb, bez karabinów, a mieliśmy zamówionych bodajże dwadzieścia czy trzydzieści. Oprócz tego Funduszu Obrony Narodowej mieliśmy jeszcze takie dobrowolne instytucje, takie coś jak teraz Jurek Owsiak, jego tam wygłupy i tak dalej, no zbieranie na dzieci. No, to, to tego typu. Była Liga Morska, do, finansująca handel tam praktycznie z całym światem. Była Liga Kolonialna, szykowaliśmy się do przejęcia czterech kolonii. Liberia się miała do, dobrowolnie nam poddać, już były umowy podpisane. Ale najbliżej byliśmy do przejęcia Górnej Wolty, bo tam sobie Francuzi nie radzili. Nasze misje dyplomatyczne pojechały i tam Murzyni powiedzieli z Górnej Wolty, że poddadzą nam się w zamian za pomoc tam ekonomiczną, technologiczną i tak dalej. I nawet chcieli przysłać dobrowolny kontyngent, przeszło dwieście tysięcy murzynów do obrony Polski.
No. Mieli, i, i jeszcze była Liga Zachodnia, ona też prężnie, to wszystkie były organizacje, które powstały tuż przed wojną, która zajmowała się wykupywaniem ziemi na Pomorzu, na Śląsku, na Mazurach i jej re, ich repolonizacją. Tych ludzi Niemcy po, po już po wejściu, to, no, to wiadomo, że głównie tam należeli Polacy z Pomorza, do tej Ligi Zachodniej, z Wielkopolski, ze Śląska, ale też z, Maz- z Mazowsza też wielu ludzi. No, inwestowało tam i tam powstawały firmy polskie w Niemczech, wykupywały ziemię, to, no to o tym się nawet nie mówi, no to mało kto wie w ogóle. I tych, tych ludzi głównie z tej Ligi Zachodniej to oczywiście Niemcy wymordowali zaraz po wejściu do, do, do Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Także można było i dlatego, dlatego Hitler nie był do tej wojny gotowy i symulacje, nasze symulacje też nawet we współczesnych tych programach sztucznej inteligencji jakichkolwiek pokazują, że jakbyśmy się przyłożyli do obrony w tym trzydziestym dziewiątym roku, to byśmy się obronili. No ale problem był z naszymi marszałkami, no marszałek Rydz Śmigły, tak, który, który zakończył edukację tam na poziomie dowódcy kompanii. No i tam to, to jeszcze, jeszcze w sierpniu trzydziestego dziewiątego roku plan obrony to tam skreślał, skreślał tam, gdzie tam ma żołnierz siedzieć, nie w tym miejscu, tylko tam sto metrów dalej. No, no tym się, tym się zajmował marszałek Rydz Śmigły. Taką miał wiedzę. No ogólnie to był, skończył Akademię Malarską, no. A przyuczał go w Legionach Piłsudski. I takich generałów tam, do, do, Dąb Biernaccy to też w ogóle tam, Rumel, który uciekł, uciekł z pola walki, był armią Łódź dowodził, a potem taki Rumel, Rumel taki dowodził obroną Warszawy i wojska, które przybywały na pomoc Warszawie, to on odsyłał, bo nie ma miejsca, żeby, żeby ich zakwaterować. No to jak mieliśmy się obronić? Także podsumowując, bo to już się zeszło, jest jeszcze czas, bo Ukraina wykonuje naprawdę, to, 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 to są spowalniające kontrataki, ale walczą, walczą i ta, tam się Syrski postawił i powiedział Zełenskiemu, że ma się skończyć ta korupcja, bo przeszło połowę pomocy z całego świata przysyłanej dla armii ukraińskiej walczącej z ruskimi, to Ukraińcy rozkradli. I to, to wiadomo, że nie kradli żołnierze w okopach, tylko politycy od, od samej góry, tam deputowani i tak dalej. Sobie pochodźcie po, po YouTubie i tam popatrzcie tam, a jak są nawet Ukraińcy aresztują tam deputowanych, tam złote rzeźby w domu, złote, złote klamki, złote te, no to wszystko z skradzionej pomocy, także od nas, no. Także jedni Ukraińcy tam giną, inni tam wysławiają banderę, a inni po prostu dorabiają się milionów albo miliardów na tej wojnie. No, w każdym razie Ukraina jeszcze póki co walczy, dopóki ona walczy, mamy czas, żeby się rozsądnie przygotować w razie gdyby. A ja uważam, że jak będziemy już tak przygotowani i na tyle silni i na tyle mieli sensowne gwarancje pomocy od sojuszników, nie tylko od Ameryki, ale od Niemców też oczekuję zaangażowania, Turków, Rumunów i tak dalej, Hiszpanów, Portugalczyków, bo albo są w tym sojuszu, albo auf Wiedersehen, tak?
To podejrzewam, że nawet, nawet symulacje pokazujące Putinowi, że łatwo wygrywa, nie skłonią go do tego, żeby, żeby już postawił swój kraj na krawędzi istnienia, bo wojna z NATO dla Rosji oznaczałaby koniec istnienia, nawet jakby rzucił już broń atomową. To odwet, odwet atomowy Ameryki byłby taki, że z Rosji to by się zostały tylko, już to jest głównie, to są stepy, stepy i taj, lasy, wielkie tajgi, a to by się została pustynia atomowa. Może z Europy też, ale z Rosji na pewno. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.